Cześć, z tej strony ja, oczywiście Filip, poczciwy Filip. A dzisiaj lecimy z Among Usem i dzisiaj robimy coś, no, grubego. Bo dzisiaj jak będziemy impostorem, wchodzimy w tłum i zabijamy. Będzie epicko. O i przy okazji spełniło się moje marzenie, bo jestem impostorem. Więc teraz lecimy. Lecadur. Uuu, ktoś już zabił. <laughs> No i no to fajnie. No to fajnie się zaczyna. O ja cię. Dzisiaj jest normalnie najlepszy dzień ever. Obudziłem się o 7 coś, ale to i tak nie zmienia tego, że dzisiaj jest najlepszy dzień ever, bo się bardzo dobrze wyspałem. O kurde! O nie, przez przypadek dałem na mojego, ale jestem głupi. Yellow. Kikam tego. Ja bym chciał tego kiknąć. Dobra, ja lecę dur. Yellow. Yeah, yellow. Haj, pomylili się. Dali na białego lamusy. Lamusy. Dobra, lecimy. Among Us, ja tak powalam. Ja bym chciał tego pomarańczowego chętnie zabić, ale tak się trochę boję jakoś. Ej, nie, ja idę, ja idę. Wiadomość mi przyszła. Ja. Nie, no nie da się powiedzieć. Dobra, ja skipam.
Ja cię no dalej. O! Teraz mam pomysł na odcinek. Zabijamy tych. Będziemy zabijać tych, którzy będą coś robić. Więc będzie epicko. Dobra, zostało dwóch impostorów. Ten już niestety, ale zdedał. Więc lecimy tur. No ile mi tych wiadomości przychodzi dzisiaj? S! S! A ja idę sobie to zrobić. Ja będę udawał. Ja! On był chyba na kamerach. Ja! O kurde! Ja! Ej, jak przegram, to piszecie swoje TikToki albo coś. Piszecie jak się nazywacie w komentarzu. Dobra, za chwilę się zobaczymy. Włączę kamerkę. Dobra, ja już jestem, już mam kamerkę załączoną, więc teraz mnie widzicie. I ogólnie czekamy teraz na rundę. Ja szybko zrobię tak. No ogólnie na mnie jedna osoba dała, ale tak to już powiem jedną rzecz, że mam wygraną. Sponsor dzisiejszego odcinka Oshi. O, Wiktory. Dobra. Jedna rundka. Dobra. Jeszcze jedna rundka. I będzie fajnie. Ale to już bierzemy moją ulubioną mapkę. Yeah, moje ulubione mapki są zajęte. O. Dobra, czekamy tur. No ja! Naprawdę będziemy tak chodzić. Ej, napiszcie, czy w ustawieniach można sobie to ustawić.
Aha, dobra. No to lecimy z kolejną rundą. Ja najgorzej. Tutaj nie mamy nic do zrobienia. O! Co to jest? Co tu się robi? Co? Ej, dobra. Dobra, ja myślę, że to będzie koniec odcinka. Codziennie będą odcinki z Minecrafta. Dzisiaj pojawi się jeszcze odcinek z Minecrafta 10 grudnia. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa.